Serdecznie. Dzisiaj znowu padło na ekspres do kawy. Chciałbym Państwu zaprezentować, jak w ekspresie do kawy Jura ENA8 wyczyścić zaparzacz, bo jak wiadomo, w normalnej eksploatacji się tego nie wykonuje. Jest to rzecz niewyciągalna i zostaje jedynie serwis. Ja się postaram go wyciągnąć domowym sposobem. A druga rzecz, chciałbym Państwu udowodnić i sobie również, bo takie mam nadzieję i przypuszczenie, że niestety, tak jak wszyscy Państwo piszą, nie będzie tam pleśni, grzyba, etc., etc., tylko będzie czysto. Zobaczymy na efekty. Mogę Państwu jedną rzecz powiedzieć, że ja już jestem w sumie po czyszczeniu tego zaparzacza, a efekt dla mnie był również zadziwiający. Także zapraszam do oglądania. A więc przystępujemy do działania. Po pierwsze odpinamy sobie przewód zasilający. Wyciągamy sobie pojemniczek na wodę, który nie będzie potrzebny. Logo Jury wystarczy palcami ściągnąć, jest na takich trzech kołeczkach. Teraz niestety ja nie mam plastikowych łyżek, więc spróbuję to jakoś wyciągnąć. Tu są takie podłużne wstawki plastikowe. I one mają zazębienia, nie można je ciągnąć, bo się je pourywa, je trzeba podważyć do góry. O, ta nawet lekko poszła. I wyciągnąć. Zahacza się to w ten sposób, więc nie wolno tego ciągnąć. Na dole jest taka sama. Na dole jest taka sama. Ja sobie podważam takim metalem. Nie mam niestety łyżek plastikowych. Widzę, że ta trudniej idzie. Żeby Państwa nie mordować tym, ja sobie to ściągnę i zaraz do Państwa wrócę. Ok, już jestem z powrotem. Na logikę, sam się też tego uczę. Na logikę plastik wychodzi do góry, bo jakby szedł w dół, to by nam przeciął przewód, więc od dołu go trzeba było wyhaczyć. Wyciągamy kolejny taki. Już widzę, że mi przeszkadza ta cała tacka, której sobie nie ściągnąłem razem z wodą. Chciałem to później wyciągnąć i sobie przeczyścić, więc całą tą tackę też wywalam z tego ekspresu. No i co? I działamy w takim razie dalej. Ok, teraz jak już żeśmy sobie ściągnęli te wszystkie plastiki, to musimy ściągnąć tą część obudowy, aby dostać się do zaparzacza. I tutaj pojawia nam się problem. Nie wiem, czy sobie z tym podołam. Są śrubki, ale ja tutaj nie widzę, aby tam była główka na jakikolwiek klucz. Przyniosłem sobie najmniejszy kluczyk, jaki posiadam, 4 mm.
To nie obchodzi. Nie widzę tego za dobrze, żeby tu coś było. Dla mnie ta główka jest okrągła, ale postaram się to odkręcić. Jeżeli mi się uda, to do Państwa wrócę i pokażę, jak ta śrubka mniej więcej wygląda i powiem, czym udało mi się to odkręcić. A więc udało mi się wykręcić te śrubki. Użyłem czegoś takiego. Oczywiście nie mogło być inaczej, ale producent dał sobie główkę tej śrubki okrągłą. Nie wiem, czy będzie widać, czy też nie. Główka tej śrubki jest okrągła. <laughs> Więc to jest zabezpieczenie się producenta. Ale okej. W każdym bądź razie wykręcamy. Chcemy się pozbyć tej bocznej obudowy, przy którym nie ma zbiorniczka na wodę, więc odkręcamy skrajne śrubki, czyli na samej górze i na samym dole. I teraz sobie musimy obrócić ten ekspres i go w jakiś sposób podważyć. Tam są takie zaczepy, o ile dobrze kojarzę. Nie chciałbym tego czymś porysować, bo tu już jest frontowa ściana i by się brzydko by to wyglądało. Weźmiemy sobie taki pilniczek metalowy do tego. I pilniczek metalowy, ale pilnik zaczyna się od połowy. Zobaczymy, czy to tym pójdzie. Niestety pilnik jest za... Pilniczek taki malutki jest za bardzo giętki. Mamy jeszcze śrubokręciki do ściągania, do wyciągania przewodów z wagą. O, może czymś takim nam pójdzie. Zobaczymy. Ojej. Nie wiem, czy to trzeba podważyć, czy podważyć i... O! A wystarczyło podważyć, przesunąć w tył ekspresu. Więc ściągamy sobie tą obudowę. Proszę bardzo. Obudowa ściągnięta. I jest taka klapka pod tą klapką. O, ona sama już widzę odchodzi. Coś ją trzyma jeszcze, a tu jest włożona tylko. I pod tą klapką jest zaparzacz. I teraz filmik nagrałem też po to, tak jak we wcześniejszym filmie mówiłem, ja nie czyszczę tego zaparzacza. A filmik ten nagrywam po to, żeby zobaczyć, w jakim stanie jest owy zaparzacz. Bo dużo z Was zarzuciło mi, że zaparzacz w Jurze jest zasyfiony, zapleśniały i życzą mi wszystkiego najlepszego, jak to otworzę tutaj. Szczerze, na pierwszy rzut oka Nie widzę. Może zgaszę tutaj dodatkowe światło. Wyrównam ostrość. Na pierwszy rzut oka nie widzę, żeby cokolwiek było nie tak z tym. Ale odkręcimy dalej. Wyciągnę dla Państwa. Już widzę śrubki, gwiazdki, ale z takim nie będzie problemu. Ja go dla Państwa wyciągnę, aby Państwu pokazać, jak to wygląda w środku. Może inaczej zrobimy. Ja dla Państwa to odkręcę na żywo, znaczy się na żywo. Nagram odkręcanie po prostu tego. Z racji tego, żeby mi ktoś nie zarzucił, że odkręciłem, przeczyściłem i pokazuję, jak to wygląda. Więc szczerze, jak się temu przyglądnąłem, to to są 4 śrubki, jeden wężyk. Więc tak, odkręcamy sobie śrubeczkę. Tak jak mówiłem, gwiazdką wyciągamy sobie taką, no, wystarczy wyciągnąć, proszę. Dla niedowiarków. Nie wiem, czy widać. No, okej. Jest tutaj coś, o, coś nie coś brudnego, resztki kawy. Ekspres jest ogólnie przed myciem. I według mnie, okej, tam są następne śrubki. Musimy sobie wziąć do tego przedłużkę. Według mnie dużą robotę robi chemia, jaką stosujemy. Ja na chemii nie oszczędzam. Tak jak do zmywarki, tak jak i do ekspresu. O, tu już jest inna gwiazdka. Tak jak chemię do ekspresu, tak jak do zmywarki używam oryginalną. No, wiadomo, do Jury używam tabletek i wszystkich płynów z Jury. Do zmywarki używam tylko jednej firmy. I od lat i nie mam z tym żadnych problemów. Trochę tu mam kiepskie światło, ale damy radę. Nie wiem, jak tą śrubkę stamtąd wyciągnę. To jest już druga i jeszcze gdzieś jedną widziałem tutaj i ten wężyk będziemy musieli ściągnąć. Mam nadzieję, że to Państwo dobrze tam widzą. Ja sobie to tak... Oho, tam mocno siedzi. Jednym energicznym ruchem i popuściło. Już czuję, że mi wypada ten cały Zaparzacz. O, tą dam radę wyciągnąć. Oczywiście, że dam, ale wypadła. I odpinamy sobie wężyk. Jeden wężyk. Wężyk akurat siedzi mocno. Można z tej wyciągnąć strony, z tej nie wyciągnę, tylko tutaj wężyk akurat mocno siedzi. O, dobra. Jest jeden wężyk wyciągnięty i powinno nam wszystko ładnie wyjść. Ok. Śrubkę sobie wyciągniemy od razu. I uwaga, ja już widzę, każda śrubka jest inna. Muszę sobie na bok dać, bo ta była z innej strony całkowicie. Jest inna. I teraz na bieżąco, jak wygląda takowy zaparzacz. Jest kawka? Jest. Nie widzę tutaj pleśni. Nie widzę tutaj dużego grzyba. Tu jest brud. Ok, ale umówmy się. O, tu jeszcze śrubka nam jedna wypadła. Super, bo nie będę wiedział teraz. Moment, sobie zobaczę. Tak, bo są inne śrubki wszędzie dane. Wracając do tego, jak mówię, jest kawa, jest brud, ale to jest kawa, więc szczerze, no tu są też resztki kawy, które się wysypują. Jest to suche, nie ma tutaj jakiejś wody, a niedawno kawę zaparzałem. Kapie z tego, ale okej. Tutaj jest jakaś pleśń, niewielka ilość i to jest wszystko. Więc szczerze, w poprzednim filmiku, jak Państwo mi zarzucili, że mam sobie to otworzyć i zobaczyć, co tam się będzie znajdowało, ten grzyb i tak dalej, i życzą mi Państwo wszystkiego najlepszego, spodziewałem się czegoś innego. Jestem mile zaskoczony, że to w ten sposób wygląda. Jeżeli ktoś mi się zapyta, kiedy ostatni raz czyściłem, bo to go poproszę o obejrzenie wcześniejszego filmiku. Tam jest powiedziane dokładnie, kiedy ekspres został zakupiony i kiedy taki zaparzacz mi się zepsuł, a zepsuł mi się z powodu tego, iż kupowałem kawę z zabrudzeniami, czy też za bardzo tłustą, o czym poinformował mnie serwisant z Jury, gość ze Szwecji, który pracował w tamtejszej fabryce. Nawet nie wiem, kim tam był. Ale do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że mam mnóstwo komentarzy, mnóstwo jako mnóstwo, no może z 5-10 komentarzy, dla mnie to jest dużo, pod filmikiem z informacją, żebym sobie zobaczył i życzą mi wszystkiego najlepszego picia tej kawy, tej pleśni i tak dalej. To ekspresy, z których się zaparzacz wyciąga do mycia i mają funkcję wyciągania bez problemu z boku tego zaparzacza, wygląda 1000 razy gorzej niż ten, a ten jest przed myciem. Tam chyba jeszcze zostało na 3-2 kawy ta kreseczka, zanim dojdzie do końca i będzie trzeba wrzucić tabletkę, żeby go umyć czy też odkamienić, więc szczerze nie będę tego wyciągał. Dla mnie spełnia to swoją rolę, spełnia to swoją funkcję przez taki długi okres czasu i tak to wygląda. Więcej tego nie będę rozbierał. Rozebrałem to tylko dlatego, żeby Państwu udowodnić, że nie trzeba tego myć. A druga rzecz, wniosek jest taki jeszcze mój, że Jura jest według mnie za porządną marką, aby pozwolić sobie na to, żeby wypuścić na rynek taki bubel, jakim jest zapleśniały system do zaparzania i żeby go oczyścić, będzie trzeba tylko jechać z tym do serwisu. Nie mogła sobie na takie coś pozwolić i sobie nie pozwoliła i chwała jej za to. <laughs> Dobra. Dziękuję Państwu za obejrzenie filmiku. Jeżeli komuś się podobało, to zapraszam do zostawienia lajka czy też suba i do następnego razu. Ja sobie to teraz wyczyszczę i poskładam w odwrotnej kolejności. Także dziękuję raz jeszcze i pozdrawiam.